W dziewiątym odcinku kartki z ostródzkiego kalendarza nie zabraknie dobrych wiadomości. Oto one. Rusza rozbudowa Galerii Ostróda. Trzeci etap zagospodarowania Jeziora Drwęckiego. Specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy ma nowoczesny plac zabaw. Koncert muzyków bretońskich. Sokół znowu na szczycie. Kondo Hotel Smorlino Ostróda w czwórce najlepszych zespołów w Polsce. Domownik Biblii w ramach Dni Kultury Chrześcijańskiej. Gwiazdy Afganistanu i Iraku wręczone. Galeria przy ulicy Jana Pawła drugiego zostanie rozbudowana. Powierzchnia obiektu zwiększy się dwukrotnie. Docelowo ma ona wynosić aż czterdzieści tysięcy metrów kwadratowych. Przybędzie też miejsc handlowych, a trzy kondygnacje parkingu pomieszczą trzysta pięćdziesiąt samochodów. Prace rozpoczną się w lutym dwa tysiące dwunastego roku, a zakończą w maju dwa tysiące trzynastego. Profesjonalny tor kajakowy, piękne molo, wyciąg do nart wodnych oraz nowa plaża. To tylko niektóre z inwestycji zrealizowanych w ramach zagospodarowania nabrzeża Jeziora Drwęckiego. W ramach trzeciego etapu projektu zostanie wykonana fontanna. Jej głównym elementem będzie studwudziestocentymetrowa figura rybaka, wokół którego znajdą się czterdzieści dwa otwory, z których tryskać będzie woda. Wodotryskom towarzyszyć będą efekty wizualne i dźwiękowe.
Będzie również fontanna w miejscu tej obecnej tu przy budynku żeglugi. Będzie to odtworzony ten element, który został ukradziony, rybak, wzbogacony o część taką dynamiczną. Będą dysze w podłożu, będą mogły dzieciaki biegać, a, a, a woda będzie tryskać do góry w różnych tam formułach.
Spełniły się marzenia podopiecznych Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Na terenie placówki zrobiono nowoczesny plac zabaw. W planach jest budowa sali gimnastycznej również przy szkolnym internacie.
A-benn dimerc'her ar foar, ha me brano ur gwazig. A-benn dimerc'her ar foar, ha me brano ur gwaz.
czwartego listopada gościliśmy w Ostródzie muzyków bretońskich. Na koncert Soïg Sibéril i Nolwenn Korbell przybyło wielu fanów celtyckiej tradycji obecnej w muzyce i języku.
Bemdez woulo e hedan Dian an tan pe heol ar bleiz, pa vefe sklaer pe noz du dall anezhi. Gortoz a ran an all. Fest ar vuhez da hilligañ ma frounell.
Zwycięska passa ostródzkich piłkarzy trwa nadal. piątego listopada Sokół zmierzył się z O K S tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć drugim Olsztyn. Po pełnym emocji meczu kibice ostródzkiej drużyny mogli cieszyć się ze zwycięstwa cztery do dwóch. ósmego listopada do Ostródy zagościła Superliga Tenisa Stołowego. Bohaterami meczu były drużyny Kondo Hotels Morlina Ostróda oraz Alfa Bank Spółdzielczy Radzyń Podlaski. Rozgrywki zakończyły się wynikiem jeden do trzech dla przyjezdnych. Zawodnicy z Ostródy pomimo porażki znajdują się w czwórce najlepszych zespołów w Polsce.
Zawodnicy wszyscy, którzy trenują teraz, i Young, który razem wkomponował się do drużyny, jak również i Bartek, Karol i Szymek, no myślę, że dużo od siebie dają i chcą jak najbardziej się teraz przyłożyć, może z tego względu, że w tym roku to, co pokażą, to będą wiedzieć, że to jest dla nich przyszłość, ponieważ liga, wszyscy oceniają, że jest w tym roku najmocniejsza, więc na pewno te gry, które jeżeli wygrywają, to będą punktowały tylko i wyłącznie dla nich.
Listopad to również miesiąc, w którym obchodzimy Dni Kultury Chrześcijańskiej. Z tej okazji odbyło się spotkanie z Andrzejem Taborskim. Redaktor i poeta zarazem wygłosił prelekcję zatytułowaną Domownik Biblii Roman Brandstaetter. Pisarz i dramaturg żyjący w latach tysiąc dziewięćset sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem budzi podziw i zainteresowanie po dziś dzień.
Roman Brandstaetter to jest przede wszystkim człowiek, można powiedzieć, dwóch narodów, dlatego że po pierwsze Żyd, po drugie Polak, się czuł cały czas Polakiem, po drugie chrześcijanin, ale najpierw Żyd, prawda? Czyli człowiek, który w wieku, można powiedzieć, połowy życia nawrócił się na chrześcijaństwo.
Na koniec bardzo ważne wydarzenie. dziewiątego listopada w scenerii Ostródzkiej Galerii zostały wręczone odznaczenia pamiątkowe żołnierzom sił zbrojnych i osobom cywilnym. Medale są nagrodą za nienaganną służbę w polskich kontyngentach wojskowych poza granicami państwa. Tym razem wręczono dwanaście gwiazd Iraku i dwie gwiazdy Afganistanu. Ponadto przyznane zostały dwa ordery za zasługi dla obronności kraju, srebrny oraz brązowy. Ten drugi otrzymał były burmistrz Ostródy Jan Nosewicz.